Cześć! Witajcie na kanale Tylko Czytam. Ja mam na imię Monika i dzisiaj zapraszam Was na bardzo nietypowy filmik. Marzec to miesiąc moich urodzin i postanowiłam nagrać taki filmik, który jest trochę nietypowy. Odbiega od tych recenzji, które zazwyczaj tutaj na tym kanale Wam prezentuję, więc postanowiłam trochę opowiedzieć o sobie. Mało nagrywam tagów, mało przekazuję Wam jakichś takich dodatkowych treści o moim guście czytelniczym. Książki, które recenzuję, też czasami niejako wpadają do mnie z przypadku, więc pomyślałam sobie, że taka luźniejsza formuła może Wam się spodoba. To będzie taki prezent urodzinowy, ale tym razem ode mnie dla Was. W czerwcu również będzie trzecia rocznica uruchomienia kanału. Wprawdzie nie mogę powiedzieć, że nagrywałam przez te 3 lata jakoś bardzo regularnie. Niemniej jednak no jest to już jakieś podsumowanie. Myślę, że niektórzy z Was obejrzą dzisiejszy film z zainteresowaniem. No i oczywiście komentujcie. Interesuje mnie też, jak Wy mnie postrzegacie, co Was zaskoczy po dzisiejszych odpowiedziach, czego się spodziewaliście, a czego właśnie wręcz przeciwnie. No i już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. <clears throat> Zebrałam 48 faktów książkowych, które w jakiś sposób odzwierciedlają mój gust czytelniczy, moje przygody z czytelnictwem. W dzieciństwie zaczytywałam się w przygodach pana Samochodzika. Stąd też moja miłość do historii. I niech mi nikt nie powie, że nasze wybory takie z lat dziecięco-młodzieżowych nie mają jakiegoś wpływu na nasze życie czytelnicze. Na pewno mają. I w moim przypadku właśnie tak było, że odkrywanie z panem Samochodzikiem przygód takich typowo detektywistycznych, ale gdzieś tam okraszonych tą zagadką historyczną, spowodowało właśnie to, że potem sama poszukiwałam takich książek. No nie było ich dużo. Na pewno jeszcze mogę tutaj wspomnieć o Szatanie z siódmej klasy, bo to też była taka książka, gdzie Adam Ciszewski Chyba rozwiązywał zagadkę pod wpływem profesora, który uczył właśnie siódmą klasę historii. Profesor był wielkim fanem Napoleona i to też była taka książka, która gdzieś tam mocno we mnie rezonowała. No i właśnie stąd też najczęściej czytam książki historyczne i biografie. Traktuję je jako swoistą taką encyklopedię, można by powiedzieć, ponieważ kiedy ja zaczynałam kształtować swój gust czytelniczy, no nie było internetu, nie było Wikipedii, wszystkie informacje trzeba było wyszukiwać w bibliotekach, w książkach, w słownikach, w atlasach. I właśnie książki stały się dla mnie takim drogowskazem, taką skarbnicą wiedzy. I tak mi już zostało właśnie, że bardzo lubię czytać takie książki, które czegoś mnie uczą o świecie, przeważnie minionym, bo taki najbardziej mnie fascynuje. Z wykształcenia jestem muzykiem, co może niektórych z Was zaskoczy. Wprawdzie nie pracuję w zawodzie, ale po szkole muzycznej zostało mi to, że bardzo lubię muzykę klasyczną, bardzo lubię biografię wielkich kompozytorów i zaczytywałam się w tych biografiach kiedyś namiętnie. Relaksuje mnie w ogóle muzyka klasyczna, chociaż oczywiście nie jest to jedyna muzyka, której słucham. Słucham też muzyki takiej współczesnej. Kiedyś byłam nawet fanką heavy metalu, ale wracając do muzyki klasycznej, bardzo swego czasu lubiłam operę, bardzo często chodziłam do opery. No i moją ulubioną operą jest Turandot Pucciniego. Cenię sobie klasykę, uwielbiam powieści, które powstały 100 czy 200 lat temu i te czytam z wielką przyjemnością. Moja ulubiona książka? Nie mam takiej, ale w tych latach takich młodzieńczych najbardziej fascynował mnie Mistrz i Małgorzata. I to była pierwsza książka w moim życiu, która tak naprawdę zostawiła mocny i trwały ślad w moim czytelniczym gdzieś tam serduszku. Teraz ciężko mi wybrać. Są po prostu takie książki, które mi się bardzo podobają. W związku z tym, że lubię historię, najbardziej fascynują mnie dwa okresy. Starożytność z naciskiem na starożytny Egipt i dwudziestolecie międzywojenne. I prawie 10 lat temu już Na Facebooku założyłam taki fanpage, można by powiedzieć, właśnie dwudziestolecie międzywojenne. Mnóstwo czytałam wtedy informacji o tym okresie, zamieszczałam różne ciekawostki, bardzo lubiłam gazety, które w wersji cyfrowej można było i do dzisiaj można przeczytać w internecie. Zaczytywałam się w tych czasopismach i bardzo intensywnie przez jakiś czas prowadziłam ten fanpage. Teraz Facebook jest tak dziwnym instrumentem, bardzo się zmienił od tych lat, kiedy ja zaczynałam z Facebookiem swoją przygodę. Więc teraz w zasadzie nie korzystam z tego i też już jakby to moje dwudziestolecie międzywojenne zostało trochę zaniedbane. Co do starożytności, to tutaj ta miłość była taka nieoczywista. To znaczy lubiłam bardzo historię w szkole i to chyba wszyscy, którzy gdzieś tam fascynują się Egiptem, to zazwyczaj wskażą, że lekcje historii przyczyniły się do tej miłości. U mnie to trochę się wykształciło na studiach i tak naprawdę szukając tematu do pracy magisterskiej skierowałam swoje oczy właśnie ku historii i ku temu, co mi największą sprawiłoby frajdę podczas pisania pracy magisterskiej. Nie chciałam, żeby to była taka praca pisana na siłę. I miałam bardzo fajnego promotora, który wyraził zgodę i mój temat pracy to były rządy jednostki w doktrynie starożytnego Egiptu na przykładzie XVIII i XIX dynastii. I tutaj pisałam po prostu o faraonie. Co do nowych książek, lubię kupować nowe książki. Staram się to robić jak najrzadziej, chociaż nie zawsze mi się to udaje. Zresztą chyba dobrze wiecie, bo przychodzę co jakiś czas z jakimś book haulem. Natomiast korzystam też z biblioteki, rzadziej z antykwariatów, chociaż zdarzyło mi się, że wiele książek kupiłam z drugiej ręki. Bardzo lubię Świat dysku Terry'ego Pratchetta. Dla mnie te powieści są śmieszne, zabawne. Zawsze się dziwię, że można na oczywiste sprawy spojrzeć z innej perspektywy. I zaskakujące jest to, jak autor potrafi odwzorować świat i odsłonić ludzkie wady i słabości. Za królową kryminałów uznaję Joannę Chmielewską.
Bardzo lubię jej książki, ale w zasadzie tylko te pierwsze, do których zaliczam Wszystko czerwone, Wszyscy jesteśmy podejrzani, Studnie przodków. Przeważnie te powieści, które opowiadają o Joannie i o jej przyjaciółce Alicji. Niezbyt przepadam za Lesiem, niezbyt przepadam już za tymi późniejszymi jej książkami. Zresztą też nie wszystkie czytałam, ona dosyć sporo tych kryminałów napisała. Ale pamiętam, że ogólnie były to pierwsze moje w ogóle przeczytane kryminały i bardzo mi się podobały. Za drugą królową powiedziałabym, że uznaję Kamilę Läckberg, której przeczytałam całą historię o Fjällbacce, takim małym, małym miasteczku w Szwecji, w którym dzieją się różne rzeczy związane właśnie z zabójstwami, z morderstwami, ze śledztwami. Pamiętam, że ta książka bardzo też, znaczy to jest tam kilka czy już kilkanaście tych tomów, też bardzo, bardzo mi się podobały. No i jeżeli mówimy o kryminałach, to jeszcze nie mogę nie wspomnieć o Millennium Stiega Larssona. To jest też książka, którą już czytałam dosyć dawno, ale do dzisiaj ją pamiętam i do dzisiaj szczególnie pierwszy tom i to śledztwo w oparciu o fotografię, no po prostu majstersztyk pisarski. Moje ulubione miejsce do czytania. No nie mam takiego. Czytam gdzie się tylko da. Ostatnio nawet przerzuciłam się na audiobooki, bo trochę mi się psuje wzrok, więc przez ten taki okres jesienno-zimowy fajnie było po prostu więcej słuchać niż czytać, nie męczyć tak oczu. Dużo książek czytałam dzieciom. Oczywiście były to głównie bajki, natomiast później też te pierwsze lektury. Niedawno jeszcze pamiętam, jak z młodszą córką zachwycał nas detektyw Pozytywka i biuro detektywistyczne Lassego i Mai. Teraz ona jest w czwartej klasie i zaczyna już czytać takie lektury, które nie do końca jej przypadają do gustu. Między innymi Akademia Pana Kleksa, której nie cierpi. Jeżeli chodzi o książki w ogóle jeszcze z dzieciństwa, to nie lubiłam Muminków, ponieważ przerażała mnie bajka i Buka, pamiętam, był taki potwór, którego bardzo się bałam. Ale miłość do Muminków przyszła z czasem i tak w zasadzie dopiero teraz doceniam tą wielopłaszczyznowość, wieloznaczność tej opowieści i bardzo ciepło mi się kojarzy ta seria. Nigdy nie przeczytałam żadnej książki Stephena Kinga.
Z filmów obejrzałam tylko Zieloną Milę. W szkole czytałam wszystkie lektury, ale nie wszystkie już pamiętam. Wiem, że chyba kilka ominęłam lektur związanych z II wojną światową. Jakoś to epatowanie tym smutkiem, złem i tą drastycznością chyba nie do końca trafiało w mój gust czytelniczy, mimo tego, że lubię historię. Kiedyś zaczytywałam się w klasyce rosyjskiej, nie lubiłam tej angielskiej i amerykańskiej. Teraz lubię każdą. Lubię czytać grube książki, rzadko czytam opowiadania, a jeszcze rzadziej wiersze. Kiedyś chciałam napisać własną książkę. Jak słyszycie takie łapki, to mój pies tutaj się cały czas kręci po pokoju. Czy znam jakichś pisarzy współczesnych? Tak, udało mi się poznać kiedyś pana Macieja Siembiedę. Okazało się, że jestem jego fanką, nawet nie wiedząc, że mam taką możliwość z nim porozmawiać. I kiedy to się udało, byłam zafascynowana. Ma niesamowity dar opowiadania i każda jego książka niezmiernie mnie fascynuje, jakoś wyjątkowo gdzieś tam rezonuje z moim gustem czytelniczym, ponieważ Maciej Siembieda pisze książki, które są fikcją literacką, ale oparte są na faktach, bądź mają dużą dawkę gdzieś tam właśnie faktów wplecionych w fabułę. I na każdą jego książkę bardzo, bardzo, bardzo czekam. Oprócz książek z historią w tle, bardzo lubię też książki ze sztuką w tle. Jedną z lepszych książek, które udało mi się kiedykolwiek przeczytać, jest Bezcenny Zygmunta Miłoszewskiego. Mimo tego, że kwestia ceny w ogóle nie przypadła mi do gustu. Książki czytam papierowe, tak jak już mówiłam. Rzadko czytam w wersji elektronicznej. I ostatnio zaczynam słuchać coraz więcej audiobooków. Nie czytam powieści obyczajowych zbyt chętnie, bo kilka prób jakby dowiodło mi, że mnie po prostu nudzą. Ale ostatnio odkryłam Joannę Jaks i o dziwo bardzo mi się spodobała. Nie wiem, czy macie coś takiego, że macie jakąś fazę na jakieś książki. Ja miałam taką fazę na sagę Zmierzch. Jakby to dzisiaj już śmiesznie nie brzmiało, ale tak. Bardzo mi się podobała ta książka, natomiast kontynuację już niekoniecznie. No i film podobał mi się. Pamiętam, że oglądałam go kilka razy. Ale oprócz sagi Zmierzch miałam straszną fazę na książki Dana Browna, czyli Kod Da Vinci, Zwodniczy punkt, tam były anioły i demony i całe te, co tam było, Inferno, tak, Kod Da Vinci Dana Browna to czytałam z wypiekami na twarzy. Miałam w ogóle wszystkie jego powieści na swoich półeczkach, a nawet miałam takie ekskluzywne wydania ilustrowane. Kolejny fakt o mnie to lubię czytać kilka książek równocześnie. Nie mam z tym problemu, nie mieszają mi się fabuły. Najczęściej czytam jakąś książkę albo popularno-naukową, albo jakąś biografię, czy nawet właśnie książkę historyczną, a oprócz tego jakąś powieść. Moim marzeniem jest mieć własną księgarnię, co już się oczywiście nie spełni, albo wydawnictwo. Jeżeli chodzi o kolekcjonowanie książek, to tutaj kolekcjonuję książki o Egipcie. Mam też właśnie mnóstwo albumów, filmów związanych z tą tematyką. Także można by powiedzieć, że jestem takim freakiem, jeżeli chodzi o starożytny Egipt. Zafascynowała mnie Diuna. I to nie książka, ale film. Poszłam aż 2 razy do kina, tak mi się bardzo podobał. Chciałabym przeczytać książkę, ale może najpierw obejrzę drugą część filmu. Taki mam plan. Kiedyś czytałam jeden kryminał za drugim. Teraz to się bardzo zmieniło i unikam krwawych książek. Fascynują mnie ciekawi ludzie, a jeszcze bardziej właśnie biografie, dobrze napisane biografie. Ogólnie nie przepadam za powieściami, jakoś nie lubię tego, co ktoś wymyślił. Wolę czytać książki non-fiction, czyli opisujące prawdziwe życie. Mam sentyment do książek z dzieciństwa, chociaż nie przepadałam za dziećmi z Bullerbyn. Czym jest dla mnie czytanie? No to przede wszystkim relaks i taka ucieczka od szarej rzeczywistości. No teraz też nie ukrywam, że od tego, co się dzieje na świecie. Wcześniej też ucieczka od spraw związanych z pandemią, które gdzieś tam też nas jakoś przytłaczały mocno. Czytając tak, potrafię się zapomnieć i przeżywać świat opisany. Ostatnio bardzo mnie poruszył rok 1945, Wojna i pokój Magdaleny Grzebałkowskiej. Tak ten tytuł brzmi w całości. Później bardzo podobała mi się książka o pingwinach, którą też recenzowałam tutaj na kanale. A ostatnio Hrabia Monte Cristo. Lubię czytać w domu, w dzień.
Ogólnie jestem rannym ptaszkiem niż nocną sową, więc wolę wstać wcześniej, żeby poczytać, niż zarywać noc, żeby przeczytać tak zwany przysłowiowy jeszcze jeden rozdział, jeszcze jedną stronę. Mam tak, że jeśli podoba mi się temat książki, to szukam książek podobnych i temat, który mnie interesuje, udaje mi się wtedy bardziej zgłębić. Nie lubię białych kartek w książkach i nie lubię miękkich okładek. I w ogóle lubię książkę, która jest w ten sposób wydana, że rozkłada się i nie trzeba jej cały czas podtrzymywać. Zanim na Netflixie pojawił się serial Outlander, bardzo spodobała mi się książka Obca Diany Gabaldon. Fascynował mnie świat związany z Szkocją XVIII wieku i nawet nagrywałam recenzję na kanale, gdzie właśnie skupiałam się na tym szkockim świecie, ale sama seria Obca nie zachwyciła mnie w kolejnych tomach i wiem, że jest chyba 8 czy 9 tych tomów, ale ja przeczytałam pierwsze 4 i piąty już mnie zmęczył. Najciekawsze książki udało mi się przeczytać w szkole. I to są takie książki, które do dzisiaj je pamiętam, do dzisiaj we mnie siedzą. Na pewno Anna Karenina, na pewno Buddenbrookowie Tomasza Manna, Wojna i pokój, wspomniany już Mistrz i Małgorzata. Bardzo mi się podobał Hemingway. Pamiętam, że czytałam takie książki jak Buszujący w zbożu, Kompleks Portnoya. To takie książki, o których już się teraz aż tak głośno nie mówi, no może za wyjątkiem Mistrza i Małgorzaty, ale kto teraz czyta Wojnę i pokój? Książka, która ma 4 tomy, jest wielką polityczno-dziejową opowieścią Tołstoja, raczej rzadko czytaną przez młode pokolenie. Ja przynajmniej bardzo często słyszę na różnych kanałach booktubowych, że jeżeli książka jest tak bardzo gruba, to od razu zniechęca niektórych czytelników do czytania. U mnie wręcz przeciwnie. Czy czytam książki więcej niż raz? Jest kilka takich książek, które przeczytałam właśnie kilka razy. Tak jak już mówiłam, Mistrz i Małgorzata, Buddenbrooków Tomasza Manna też czytałam kilkukrotnie, chyba nawet 3 razy. Bardzo mi się ta książka jakoś podobała. Czarodziejska Góra mnie pokonała i Nie przeczytałam jej. Może przeczytałam 1/3, ale Buddenbrooków czytałam chyba nawet właśnie 3 razy. A propos Manna, mam w planach przeczytanie doktora Faustusa. To jest taka opowieść o wymyślonym kompozytorze i o jego życiu. Harry Potter. Jaka jest moja relacja z Harrym Potterem? Mam młodszą siostrę, która właśnie zafascynowana była Harrym Potterem w tych latach, kiedy on wychodził co roku w księgarniach. Nie wiem, czy pamiętacie, były takie eventy, że księgarnie były otwarte w nocy o 12:00 się szło przebranym za... Dzieciaki chodziły przebrane za czarodziejów i z różdżkami i kupowały właśnie w księgarniach te książki. Ja też wtedy mojej siostrze kupowałam całą serię Harry'ego Pottera, ale czytałam ją tak właśnie raz do roku jeden tom i nie utkwiła mi za bardzo. Dopiero film i ostatnio taki reread w postaci przygody z audiobookiem czytanym przez Piotra Fronczewskiego tak naprawdę znowu odnowił tą moją sympatię do tego młodego czarodzieja. Muszę też powiedzieć, że jestem takim czytelnikiem, który szanuje książki i pamiętam taką sytuację w bibliotece, kiedyś oddawałam książkę i pani książkę, która była gdzieś tam uszkodzona, ona była chyba lekko zalana, ale taką ją wzięłam i pani bibliotekarka zwróciła mi uwagę i powiedziała, że powinnam bardziej dbać o książki i strasznie mnie to tak jakoś zabolało, że ona pomyślała, że to i ja mogłam tą książkę tak zniszczyć. A propos czytelniczych przestojów, miewam czytelnicze przestoje. Nie mam żadnego patentu, jak z nimi walczyć. Natomiast jest tak, że są takie tygodnie, że zaczynam pierwszą, drugą, trzecią, piątą książkę, gdzieś tam przeczytam 20 stron, 50 stron, no i nie czuję, że ona gdzieś tam zaczyna mnie wciągać i przeważnie zaczynam kolejną, aż do momentu, w którym się gdzieś zatrzymam. Mam dwie córki. Niestety obie nie są czytelniczkami, więc nie poszły w ślady matki. Studia, które ukończyłam, to administracja, ale dzisiaj wiem, że to powinna być albo historia, albo archeologia. Większość swojego życia zawodowego spędziłam za biurkiem. Mieszkam w Gdańsku, mam od 3 lat psa, który jest wzięty ze schroniska. Moim ulubionym lektorem jest pan Gosztyła. No i to chyba wszystko, co dzisiaj przygotowałam. Mam nowy sprzęt do nagrywania, więc też mam nadzieję, że nie będę miała już takich problemów, jakie miałam ostatnio z nagrywaniem.
recenzji, za które Was ogromnie przepraszam. Aha, mam nadzieję, że przybliżyłam trochę Wam swój gust czytelniczy, opowiedziałam trochę o sobie. Piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, zostańcie ze mną. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!